Dzień dobry, Edyta Paradowska, witam Państwa pięknie w PL1. Dzisiaj naszym gościem jest Piotr Rossudowski, rzecznik Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, Ministerstwo Zdrowia upubliczniło statystykę osób, które umarły na COVID-19. Przyznam, że przeczytałam ją dwa razy, dlatego że nie mogłam uwierzyć w to, co widzę. Czy rzeczywiście jest tak, czy z tych danych wynika, że na COVID-19 dwa razy więcej umiera osób, które są zaszczepione, niż tych, które nie brały szczepionki?
Proszę pani, no ja też czytałem tą informację kilka razy nawet i powiem szczerze, że wystąpiłem jeszcze do Ministerstwa Zdrowia z prośbą o udostępnienie informacji, czy takie pismo rzeczywiście z Ministerstwa Zdrowia wyszło, bo aż się nie chce wierzyć, że wyszło takie pismo z Ministerstwa Zdrowia, a nadal tak jest szeroko propagowany program szczepień. Rzeczywiście z listu, które może nie upubliczniło Ministerstwo Zdrowia, ale osoba, która zadała te pytania dotyczące śmiertelności osób zaszczepionych pierwszą i dwoma dawkami szczepionki, wynika, że niestety przy mocno zaokrąglonych danych, tak się wydaje, niestety ta śmiertelność jest dwukrotnie większa osób, które zostały zaszczepione, a jeszcze miały to nieszczęście, że zachorowały na tą chorobę COVID-19.
Panie doktorze, co wynika z tych danych? Po której dawce szczepionki więcej osób umiera?
Proszę pani, więc zrobiłem sobie taką tabelę, którą być może państwo będą mogli udostępnić oglądającym. Otóż, proszę państwa, wynika z tej informacji, którą otrzymała zagadkowa pani Sylwia, że liczba chorych po pierwszej dawce, która uległa chorobie COVID-19, to 74 500 osób, z czego zmarło 3000 osób. Policzyłem to dwukrotnie i okazuje się, że to jest 4% zgonów przy osobach, które zaszczepiły się pierwszą dawką. Podkreślam to pierwszą dawką. Ogólny procent zgonów z powodu COVID-19 w Polsce to jest 2,54%. Jeszcze gorzej jest z pacjentami, którzy zaszczepili się dwoma dawkami, a mianowicie według danych z tego listu do pani Sylwii z bodajże 17 maja, liczba chorych po drugiej dawce to 9700 osób, które zachorowały pomimo zaszczepienia. Z tej liczby zmarło 500 osób. Proszę zwrócić uwagę, że te liczby są bardzo mocno zaokrąglone. I wygląda na to, to znaczy nie wygląda na to, tylko po prostu matematyka ścisła pokazuje, że to aż 5% i 15 setnych procenta zgonów z powodu choroby COVID-19 przy, jeszcze raz podkreślam, ogólnej liczbie zgonów 2,54%, czyli to jest ponad dwukrotnie więcej niż zwykły, normalny przebieg choroby COVID-19. Te dane są dla mnie przerażające. Ja nie wiem, czy ktoś analizuje te dane w Ministerstwie Zdrowia. Nie wiem też, czy ktoś z Rady Medycznej przy Ministrze Zdrowia analizuje te dane, bo jeżeli oni analizują te dane, a nadal są tak intensywnie przekonywane osoby do szczepień, łącznie z loterią, która ma się pojawić w lipcu, gdzie można wygrać bodajże nawet 1 000 000 złotych, no to są to, powiedziałbym, przerażające działania. Dane są przerażające, ale działania są również przerażające. I nie boję się tutaj użyć tych bardzo mocnych określeń, ponieważ narażają one osoby zaszczepione na o wiele większe ryzyko zgonu z powodu przebiegu COVID-19 niż osoby, które nie są zaszczepione.
Panie doktorze, dwukrotnie podkreślił pan, że te dane są bardzo zaokrąglone. O czym to może świadczyć?
No to może świadczyć o pewnym, powiedziałbym, kiedyś się nazywało specyficzne podejście do prawa folandyzacją prawa. Ja bym określił to jako folandyzacją danych, ponieważ tak jak dane zachorowań i śmiertelności, które są podawane przez Ministerstwo Zdrowia, są bardzo skomplikowane i dotyczą nawet jednego przypadku, tak tutaj proszę zwrócić uwagę, że wszystkie dane są zaokrąglone do setek. Tu nawet nie ma dziesiątek pacjentów, a już nie mówiąc o pojedynczych osobach, tylko wszystko jest zaokrąglone do setek. Wynika z tego, że niewykluczone, że te dane są zafałszowane w dół, bo nie sądzę, żeby ministerstwo chciało podawać dane, które są zaokrąglone w górę.
Mhm. Statystyka Ministerstwa Zdrowia uwzględnia też niepożądane odczyny poszczepienne. Co z kolei z tych danych wynika?
W zakresie odczynów poszczepiennych jest też bardzo ciekawa sytuacja, dlatego że porównałem też oba kraje, Polskę i Norwegię. I no, tutaj muszę też powiedzieć o pewnej sytuacji, a mianowicie w Norwegii te dane są bardzo, bardzo dokładne. Tam określa się liczbę niepożądanych odczynów poszczepiennych czy podejrzeń o niepożądane odczyny poszczepienne jako takich i podejrzeń o niepożądane odczyny poszczepienne, które musiały być leczone. W Polsce niestety nie mamy takich danych. Nie mamy również danych, u jakich osób wystąpiły te niepożądane odczyny poszczepienne oraz nie mamy danych, jaka płeć być może jest bardziej narażona na niepożądane odczyny poszczepienne. Ale wracając do istoty rzeczy. Okazuje się, proszę Państwa, że w Polsce mamy zaszczepionych jedną dawką 17 941 112 osób. To są dane na 24 maja. I liczba podejrzeń o niepożądane odczyny poszczepienne to jest 9171 osób. Wynika z tego, że mamy zaledwie podejrzeń o niepożądane odczyny poszczepienne 0,05%. Dobrze. Natomiast, proszę Państwa, w Norwegii chyba są jakieś inne szczepionki i chyba te szczepionki są gorszej jakości, dlatego że przy liczbie osób, które zaszczepione są jedną dawką, to jest 1 581 904 osoby, liczba podejrzeń o niepożądane odczyny poszczepienne to 13 365, natomiast liczba osób leczonych z powodu niepożądanych odczynów poszczepiennych to 9175 osób. Wynika z tego, że w tym kraju niepożądanych odczynów poszczepiennych aż jest 0,84%. To jest ponad 16 razy więcej. Myślę więc, że nasze władze tutaj mają bardzo duży sukces, że liczba szczepionek jest duża, a przy okazji niepożądanych odczynów poszczepiennych zarejestrowanych jest zdecydowanie, zdecydowanie mniejsza. 16 razy mniej, proszę Państwa, to jest olbrzymia ilość, 16 razy.
Panie doktorze, pan to oczywiście wszystko mówi z ironią. Natomiast ja chciałabym opowiedzieć o jak wygląda w Polsce zgłaszanie niepożądanych odczynów poszczepiennych. Moja bardzo bliska koleżanka, z którą wiele lat pracowałam, zaszczepiła się Pfizerem. Pierwsza dawka, 3 tygodnie, 39 stopni gorączki, w zasadzie otarła się o śmierć. Wszystkie choroby immunologiczne, na które chorowała, powróciły. Wczoraj miała Termin drugiej dawki szczepionki. Zgłosiła się do tej kliniki, w której dostała pierwszą dawkę. Warszawa, Ursynów, ulica Makolągwy 20B. Młody pan nie wpuścił jej, jak się dowiedział, że się nie chce szczepić, tylko chce porozmawiać z lekarzem. Młody pan nie wpuścił jej do budynku, powiedział, że ma dzwonić pod numer 989 i tam ewentualnie zgłaszać niepożądane odczyny poszczepienne. Nikt nie chciał jej wysłuchać, do lekarza się nie mogła dostać. Panie doktorze, proszę mi powiedzieć, jak pan myśli, z pana doświadczenia, ile osób, ile procent niepożądanych odczynów poszczepiennych rzeczywiście jest zgłaszanych lekarzom?
No, proszę pani, ile zgłaszanych jest lekarzom, trudno mi jest powiedzieć, ponieważ dotyczy to całego kraju i takie dane powinno mieć Ministerstwo Zdrowia. Z tych statystyk, które wynikają z dokumentów Ministerstwa Zdrowia, bo wszystkie dane oparte są o strony rządowe, proszę pani, nie ma tutaj mowy o jakichkolwiek przekłamaniach, ponieważ ja wierzę stronom rządowym. I ja uważam, że nie ma dokładnie określonej procedury. Po pierwsze, jak zgłaszać odczyny niepożądane poszczepienne. Pacjent czy osoba zaszczepiona, jeżeli już ma niepożądane odczyny poszczepienne, to już jest pacjent. Nie wie, jakie odczyny poszczepienne mogą być. Nie sądzę, bo ja nie znam takiej informacji, jaka jest w ogóle procedura informowania wszelkich punktów, które prowadzą szczepienia osób w Polsce, o ostatnich ostrzeżeniach ze strony Europejskiej Agencji Leków dotyczącej tych szczepionek. Te ostrzeżenia są podawane na bieżąco i na przykład jedno z ostatnich ostrzeżeń było podane w piątek, ubiegły piątek i ciekawy jestem, ponieważ punkty działają również w sobotę, ciekawy jestem, ile punktów w Polsce otrzymało tą informację o niepożądanych odczynach poszczepionych jednej ze szczepionek stosowanych również w Polsce.
Panie doktorze, jak pan myśli, która z tych szczepionek, które w tej chwili są w Polsce rozprowadzane, która jest najbardziej niebezpieczna, po której jest najwięcej zgonów i niepożądanych odczynów poszczepiennych?
Proszę pani, w Polsce nie wiem, która jest najbardziej niebezpieczna, natomiast akurat na stronach norweskich, do których przesłałem, czy mogę przesłać link dla państwa, tam wszystko jest napisane, która szczepionka, ile osób zaszczepionych i jakie wystąpiły odczyny niepożądane poszczepienne. Mam nadzieję, że również w Polsce Ministerstwo Zdrowia prowadzi takie statystyki, ponieważ jeżeli ma statystyki dotyczące osób, które zmarły po dwóch szczepieniach, to ma również statystyki, które szczepionki wywołały te niepożądane zejście choroby, czyli spowodowane śmiercią.
Panie doktorze, no to muszę zapytać, co wynika z tych danych opublikowanych przez Norwegię? Która z tych szczepionek powoduje najwięcej śmierci i niepożądanych objawów?
Proszę pani, w tej chwili nie mogę dokładnie dać pani tych danych. Mogę tylko powiedzieć, że pewne szczepionki w krajach skandynawskich, takich jak Dania i Norwegia, zostały wycofane bądź zostały wstrzymane okresowo, szczególnie w przeszłości. Wiemy to z polskich również środków masowego przekazu, że szczepionka Johnson & Johnson nie jest stosowana w krajach skandynawskich. Natomiast pan premier Mateusz Morawiecki chce tą szczepionkę zakupić do Polski. Najwięcej szczepień, to wiem, bo pamiętam te dane, najwięcej szczepień, które zostały przeprowadzone w krajach skandynawskich, w tym w Norwegii, to jest szczepionka firmy Pfizer, Comirnaty. I później w kolejności są dalej te szczepionki wektorowe, które oparte są o unieczynionego adenowirusa. W tej chwili mówi się, że najbardziej niebezpieczne są szczepionki związane z tym adenowirusem, czyli szczepionki wektorowe. Niemniej jednak tutaj musiałbym się dokładnie przygotować do tego typu stwierdzeń, ponieważ nie pamiętam w tej chwili tych danych.
Panie doktorze, z tych wszystkich danych, o których powiedzieliśmy, z tych procentów osób, które umierają po szczepionce, czy zaryzykowałby pan stwierdzenie, że szczepionka jest śmiertelnie niebezpieczna, że szczepionka zabija ludzi?
Proszę pani, to są bardzo twarde i ostre stwierdzenia, natomiast samo ministerstwo w swoich danych przyznaje, że zaszczepienie osoby nie poprawia rokowania w przypadku zachorowania, nie powoduje, że przebieg tej choroby jest łagodniejszy, a na pewno nie zmniejsza ryzyko zgonu, wprost przeciwnie, zwiększa ryzyko zgonu w przypadku zachorowania na COVID-19. Ja jeszcze raz mówię, że opieram się o opublikowany w internecie list. Wystąpiłem do Ministerstwa Zdrowia drogą pisemną, czy rzeczywiście takie pismo wyszło z takimi danymi z Ministerstwa Zdrowia. Poprosiłem również o przesłanie kopii tego listu, oczywiście z zachowaniem poufności, jeśli chodzi o adresata tego listu. Dane są po prostu przerażające. Uważam, że Rada Medyczna przy ministrze zdrowia powinna zaopiniować je w sposób negatywny i minister zdrowia powinien wstrzymać natychmiast szczepienia celem wyjaśnienia tej sytuacji. Trzeba dokładnie stwierdzić, Które osoby, którą szczepionką zaszczepione miały tak duże ryzyko zgonu z powodu choroby COVID-19. Uważam, że dlatego występuję tutaj u państwa i dlatego chcemy ostrzec społeczeństwo, żeby po prostu pytało, pytało i jeszcze raz pytało. Osobom, które poddają się procedurze szczepień, czyli z naruszeniem powłok ciała, należy się zgodnie z kartą praw pacjenta, i to jednymi z początkowych punktów, bo tam zdaje się punkty od 7 do 10 o tym mówią, że należy się dokładna informacja co do celu, ryzyka i ewentualnych działań niepożądanych. To, że ministerstwo nie publikuje tego typu danych, o których mówiliśmy, czyli śmiertelności osób zaszczepionych, to jest moim zdaniem, nie wiem jak to nazwać, ale przynajmniej jest to mijanie się z prawdą, jeśli nie podawanie do publicznej wiadomości tak dramatycznie ważnych dla społeczeństwa informacji można nazwać mijaniem się z prawdą.
Panie doktorze, rząd wpompowuje miliony złotych w reklamę szczepionek, zatrudnia osoby publiczne, żeby do tych szczepień zachęcały. Organizuje od 1 lipca, od 1 czerwca organizuje loterię, o której pan już wspomniał. Jak pan myśli, dlaczego, co jest powodem? O co tutaj tak naprawdę chodzi?
Wie pani, to co pani mówi, stwarza wrażenie, jeszcze raz mówię, że to są tylko, możemy tutaj snuć domysły, że to stwarza wrażenie, że akcja szczepień wśród Polaków nie idzie tak, jak sobie zaplanował to rząd. To po pierwsze, a po drugie, już uwaga nieco ogólniejsza, ja mam nadzieję, że powiedziałbym, poczucie odpowiedzialności ze strony rządzących będzie wyższe niż poczucie zakłopotania przynajmniej, żeby nie powiedzieć wstydu, że promowano tak preparaty, które nie do końca są sprawdzone i tylko warunkowo dopuszczone do obrotu w całej Unii Europejskiej i w Stanach Zjednoczonych.
To, że są warunkowo dopuszczone, to wiemy, mówimy o tym od wielu miesięcy. Statystyki, które teraz się pokazały, udowadniają, że dwa razy więcej co najmniej ludzi umiera na koronawirusa zaszczepionych niż niezaszczepionych. Więc co się dzieje, że wciąż w całym kraju są szczepieni Polacy?
Proszę pani, mam nadzieję, że uda się pani tą informację uzyskać od przedstawicieli Ministerstwa Zdrowia lub od osób z tytułami profesorskimi, które są w Radzie Medycznej. Te osoby bardzo chętnie udzielają wywiadów, szafują bardzo sądami takimi ostrymi, związanymi nawet z tym, że chcą zmieniać prawo w Polsce i segregować ludzi na zaszczepionych i niezaszczepionych, przy czym osoby niezaszczepione miałyby być poddawane różnego rodzaju represjom. Więc skoro te osoby są tak radykalne w swoich sądach, to mam nadzieję, że będą równie radykalne w przypadku oceny tych danych, które dzisiaj przedstawiamy telewidzom.
Panie doktorze, bardzo panu dziękuję dzisiaj za rozmowę, bardzo dziękuję za czas i myślę, że już możemy powiedzieć, że za kilka dni spotykamy się z panem i z panią doktor Bros van der Dorf i będziemy rozmawiać o Polskim Stowarzyszeniu Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Państwo jesteście rzecznikami tego stowarzyszenia i powiecie nam, dlaczego tak ważne jest, że to stowarzyszenie powstało, o co walczycie, no i jakie stawiacie przed sobą cele.
Ja mam nadzieję, że dojdzie do tej drugiej audycji również, że nie zostanę w jakikolwiek sposób przez Naczelną Radę Lekarską bądź Okręgową Izbę Lekarską postawiony na baczność, ponieważ w tej chwili mamy taką sytuację, że lekarze nie mogą nawet samodzielnie myśleć. Już nie mówię o pewnego rodzaju działaniach, które nie są zgodne z podstawową linią, którą wytycza nam Ministerstwo Zdrowia, ale nawet myślenie jest karane. No, uważam, że zbliżamy się niebezpiecznie do sytuacji, w której żaden problem nie będzie można przedyskutować, bądź żaden problem nie będzie mógł być rozwiązany w sposób optymalny, ponieważ będzie słyszalna tylko jedna strona i tylko jedna strona będzie z tego powodu miała rację. Ale dziękuję pani bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję i spotykamy się za kilka dni. Dziękuję państwu bardzo.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.